Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed Paybacka i dzisiaj na pierwszy ogień idzie ten właśnie Volkswagen do tuningu wizualnego. A ja sobie na niego nałożyłem tutaj, zwróćcie uwagę, taką kalkomanię, ale jeszcze to wszystko jest do dopracowania. Za momencik się tutaj tym pobawimy, a jak tylko go stuningujemy, to pójdziemy wykonać sobie kolejną misję fabularną. Tak więc tak dzisiaj będzie wyglądał odcinek. Tak więc słuchajcie, do dzieła. Już sobie tutaj pomału podpatrzyłem, jakie rzeczy możemy modyfikować w tym aucie i jestem, powiem wam, pod ogromnym wrażeniem, jakie tutaj możliwości w tym aucie mamy. Maska zmieniona. Teraz przedni zderzak. Na razie może weźmy w ogóle, usuńmy jakby tutaj tą opcję. Tutaj mamy, z tego co widzę, przednie błotniki i zobaczcie, możemy sobie całkowicie je tutaj zdjąć i odchudzić nasze auto, co wygląda przegenialnie. Zwróćcie też uwagę, że inaczej są ułożone lampy, tak? W ogóle są innego kształtu. Możemy sobie dodać takie poszerzenie. Możemy sobie dać tylko taki błotnik, widzicie, żeby nas tutaj błoto nam nie leciało na szyby. I coś takiego jeszcze. No tutaj powiem wam, że pewnie tego Volkswagena będę przerabiał kilka razy. Raz sobie taką opcję zrobię tuningową, potem jakąś inną, bo jest tego naprawdę sporo. Osobiście najbardziej podoba mi się taka wersja odchudzona. Weźmy sobie to na razie i zobaczymy, jak to finalnie będzie wyglądało. Tutaj możemy też sobie zmienić światła. Może dajmy coś takiego. Teraz co tutaj jeszcze można pozmieniać? Lusterka boczne. Takie myślę, że wyglądają najlepiej. Tutaj możemy sobie nakładkę na progi dodać. Coś takiego. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Coś takiego, takiego, takiego i takiego. Nie wiem, czy pójść w minimalizm. Czy może walniemy coś takiego? Nie, to nie będzie nam pasowało. Pójdźmy w minimalizm na chwilę obecną. Tutaj możemy sobie też całkowicie zdjąć. Zobaczcie, jak on teraz jest odchudzony. To jeszcze na chwilę obecną brzydko wygląda, bo trzeba dodać jakąś kalkomanię fajną, pomalować go w ogóle. Ale w takiej wersji odchudzonej całkiem fajnie się prezentuje. O, zobaczcie, albo coś takiego możemy tutaj dodać. Wydaje mi się, że teraz go zrobię w takiej wersji odchudzonej. Chociaż nie, to też fajnie wygląda, zobaczcie. Coś takiego. A tutaj mamy całkowicie odchudzoną wersję. Nie, to mi się bardziej podoba. Jeśli chodzi o tył. Światła tylne. Ale tutaj ten wóz możemy zmienić nie do poznania. Nie mam pytań.
Weźmy coś takiego może. Tylny zderzak. Weźmy coś takiego. Skoro robimy tą furę pod offroad, zrobimy coś takiego. Dyfuzor, tutaj jeszcze układ wydechowy też można by było jakiś ogromny dodać. Chociaż widzę, że te wydechy takie sobie, szczerze powiedziawszy. Spodziewałem się, że leci jakaś konkretna rura tutaj. A jednak nie bardzo. To może weźmy to. Klapa bagażnika. Proszę bardzo, możemy całkowicie ściągnąć klapę i sobie tak jeździć. Zobaczcie. I jeszcze taki spoiler, który mi się strasznie kojarzy z Porszakami przerobionymi. Weźmy coś takiego na początek. Jeszcze tutaj mówię, finalnie jeszcze coś się tutaj może pozmieniać w tym aucie. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Spoiler. O, proszę. Czyli oprócz tamtej klapy jeszcze <laughs> możemy tutaj spoilery sobie zamontować do niego. Ale nie, tego nie będę na chwilę obecną robił. Nie, nie podoba mi się to po prostu. No i teraz tak, warto by było sobie teraz ten wozik przemalować jakoś. Coś tu jeszcze można stuningować, że... Bo ogólnie dostałem wcześniej informację, że żeby pokolorować jakieś elementy, to muszę je wymienić, ale bez sensu, że będą drzwi takie tutaj. No lusterka niby zmieniłem, ale lusterka nie mają wpływu na to, czekajcie. O, może teraz zauważyłem z bliska, że to jest też fajne, więc weźmy sobie to. Ale czemu nie mogę tych drzwi pomalować? Co jest? Tak jak mówiłem wam, jeśli chodzi o kalkomanię, możemy tutaj ją przerabiać na różne swoje sposoby możemy je przerabiać. Teraz obróćmy teraz, żeby było lekko pod kątem. I stworzyłem dzięki temu <laughs> swój indywidualny projekt. Dajmy coś takiego. To był połysk, tak? Okej. I teraz wyjdźmy stąd i... O, proszę bardzo, jak ładnie to teraz wygląda. Jak widzicie, jak gra nie chciała mi tutaj dodać innego koloru drzwi, to sobie sam z tym poradziłem. I muszę powiedzieć wam, że teraz wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Tak więc dobra. Wychodzimy stąd, zapiszmy zmiany.
Jak widzicie, tak wygląda moja nowa fura, która mi się osobiście <laughs> bardzo podoba, chociaż jestem już pewien, że jak tylko mi się jakieś jej, powiedzmy, elementy znudzą po czasie, kiedy będę brał udział w jakichś wyścigach, to pewnie sobie tutaj coś jeszcze w niej pozmieniam, bo widzieliście, tych opcji tuningowych jest w niej dosyć sporo. Tak więc ja teraz po prostu, skoro mam tą furę przerobioną na off-road, przetestuję w terenie i pojedziemy na spotkanie z Schulerem. Zobaczymy, co tam u niego i jak dalej będzie wyglądała gra, bo mnie to bardzo ciekawi. No i mam nadzieję, że będzie okazja, żeby sobie tą furkę potestować w jakichś wyścigach. Powinno nam się coś pojawić lada moment. W ogóle niepokoi mnie troszeczkę fakt, że ja już mam 50% gry za sobą, około 50% mam już gry za sobą. A tak więc wynika z tego, że fabuła niestety w tej grze prawdopodobnie będzie dosyć króciutka. No ale spokojnie, urozmaicimy sobie to jakimiś innymi rzeczami, jak tuningi, tryb multi i tym podobne rzeczy. Okej, jesteśmy na miejscu. Trzeba zmienić samochód niestety.
A, proszę, proszę, czy to nie wróg publiczny numer jeden? Założę się, że jakiś glina miota teraz rzutkami w twoje zdjęcie.
<laughs> Nie wątpię. Co tam?
Bukmacherzy dają 100 do 1, że dostaniesz się do gonitwy banitów. Mało prawdopodobne, ale można zwiększyć szanse.
Wiesz, że nie mogę się ścigać w centrum.
Ej, jest pełno lig ulicznych poza miastem, młody. Jest Huk Bomba, Grupa Wolne, Ember i inne. Mogą ci pomóc z familią, jak ładnie poprosisz.
Jak familia weźmie nas na cel, będziemy potrzebować wielu sojuszników.
Dobrze, jesteś moim asem, młody. Mam cię na oku, póki karty nie będą leżeć na stole.
Okej, nie wiem po jaką cholerę tutaj był potrzebny wóz pod wyścigi, skoro nie jest to związane w ogóle z żadnymi tutaj zawodami. Spójrzmy sobie na mapkę, bo ja z chęcią bym pojechał i spotkał się z tą drużyną właśnie, która będzie umożliwiała mi wyścigi offroadowe. Przy okazji potestujemy sobie furę, tak więc przeniosę się tutaj w to miejsce. No i za momencik będziemy mogli poznać tą drużynę, zobaczyć, jakie fury mają i czy ta moja da sobie radę z nimi.
Dawno nikt nie miał jaj, żeby podbić do mojej ekipy.
Moje żelazne jaja są słynne na cały szeroki świat, a zatem pewnie o mnie nie słyszałaś.
Słyszałam o tobie, wymuskany pozerze. Sorry, skarbie, nie dasz rady z tą ekipą. Jestem Fate. Chcesz się ze mną zmierzyć? Musisz zaliczyć naszą próbę. Najpierw wyścig nad rzeką.
Świetny dzień na wyścig, dziewczyny. Obstawiamy, ile wytrzyma ten pozer.
Muszę wam powiedzieć, że strasznie podoba mi się projekt tej babeczki, jeśli chodzi o tego Forda Raptora.
Mam nadzieję, że jesteście gotowi.
Zupełnie inne podejście do tematu i wykorzystała te takie najogromniejsze błotniki, do tego koła pod kątem.
Tylko się nie wysyp na pierwszym skoku, pozerze.
Ha, o mój Boże!
<laughs> Musisz zmienić gacie.
Chyba się troszeczkę zainspiruję tym projektem, szczerze powiedziawszy, podoba mi się strasznie. I nie wpadłem sam na taki pomysł, więc <laughs> troszeczkę podpatrzę ją sobie i do kolejnych zawodów tego Raptora wykorzystam pewnie, no bo wiecie, że ja to będę chciał, skoro mam dwie fury pod off-road, to będę chciał wykorzystywać obie, nie? Ten Ford Raptor jest znacznie mocniejszy, więc myślę, że on będzie służył jako taki samochód, który będzie zdobywał mi karty do tego Volkswagena, aby był mocniejszy. Bo ogólnie ten Volkswagen, z tego co widziałem, nie spełnia w ogóle wymagań, nie? Na ten wyścig. Jest znacznie, znacznie słabszy.
Nikt mi tego nie odbierze.
Więc trzeba będzie tutaj uważać na rywali. No jest wyzwanie teraz, <laughs> jest. Jako że jadę słabszym autem, to jest wyzwanie. Ale może jakąś fajną kartę. O, tam widzę jakieś w ogóle, zobaczcie na mapkę, co się dzieje.
Wdychaj moje spaliny.
Oni tam się chyba zderzyli, wydaje mi się. No brakuje mocy, zdecydowanie brakuje tutaj. Widać to. Nie dogonię jej, jak chociażbym chciał, to nie ma szans. Chyba że sobie jakąś drogę skrócę czy coś.
Prawie koniec. Przyspieszaj.
Dajesz, dajesz, tak mało ci brakuje do niej. Dobra, udało się. Teraz nie daj się tylko i wygraj to, proszę cię. <laughs> Zaimponujesz wszystkim w ten sposób. Yeah! Mały, a dał radę.
Może nie jesteś kompletną stratą czasu.
Ale nie, do kolejnych zawodów trzeba zainwestować zdecydowanie, słuchajcie, zdecydowanie. Jeszcze jeden kilometr mi braknął tutaj do uzyskania maksymalnej prędkości. No brakuje mocy, brakuje tutaj mocy. Podskok jest fajnie zrobiony ogólnie pod offroad, natomiast brakuje troszkę mocy. To trzeba by było zwiększyć, więc mam nadzieję, że jakąś fajną kartę uda mi się wygrać. Wybierzmy tą.
Piąty poziom. Nie jest to niestety za dobra karta. Wymieńmy sobie ją za żeton. I pojedziemy może do...
Hej! Jedna z moich dziewczyn znalazła opuszczony tor motocrossowy. Właśnie tam jadą.
Autem na tor motocrossowy?
A dlaczego nie? Będzie fajnie.
Wiecie co? Przydałoby się pojechać do jakiegoś warsztatu. Chociaż tutaj z automatu mam zaznaczone miejsce do kolejnych chyba zawodów. Nie mogę nic innego zrobić, no to jedziemy. Autko jest fajne, chociaż... O, coś nam poznikało przed momentem. Fajne jest, mówię, tylko brakuje mocy. Tutaj by trzeba było pod tym względem coś zdziałać. Jakieś fajne karty sobie zakupić, ale niestety nie mam na chwilę obecną takiej możliwości, nie? Więc trzeba poczekać po prostu. Wiecie co, nie będę tych zakładów na razie przyjmował, bo to tylko strata kasy jest. Nie jestem pewien tego auta jeszcze do końca, więc nie chcę ryzykować.
Pozdrówcie ode mnie słońce przy skokach, dziewczyny!
I mak!
Założę się, że nie wyskoczysz nawet w połowie tak wysoko.
Jestem, wiecie co, bardzo ciekaw, co by się stało, gdybym ja te zawody przegrał.
Gotujcie się na szok.
No bo zwróćcie uwagę na to, że pierwsze wygrałem, te bym przegrał. Czy to potem jest na podstawie miejsc, które mieliśmy, czy jak? Jakieś, nie wiem, wyniki punktowe? Ciężko mi powiedzieć. Mam nadzieję, że nie będzie mi dane tego sprawdzić, tylko po prostu na luzie wygram. A zdecydowanie najmocniejszą moją tutaj cechą w tym aucie jest nitro. Ono jest na najwyższym możliwym praktycznie poziomie, dzięki tym kartom. Dlatego właśnie tej karty, którą wygrałem, nie wziąłem, bo ona mi te nitro obniżała i bez sensu byłoby to, wiecie, to moją największą zaletę obniżać.
Nie, odzyskam.
Musimy się tej E30, powiem wam, pozbyć. Fajnie by było i wtedy mógłbym sobie na luzie do mety pojechać. Ale nie, na kolejny wyścig zdecydowanie biorę Forda Raptora i pokażę im, na co mnie stać.
Mógłbym to robić przez sen.
Bo zdecydowanie mam słabsze auto
No nie. Air Mac.
i oni nie wiedzą, <laughs> co ja tutaj im mogę pokazać ciekawego. Bo teraz wyłącznie bazuję na swoich umiejętnościach i sprycie. A jak jest dobry kierowca i dobre auto, no to jest nie do pokonania.
Jak tylko mi się napełnia ten pasek nitro, to od razu go używam.
Bułka z masłem.
Dzięki temu widzicie, troszeczkę tutaj im uciekam, ale to jest nie na tyle duża różnica między nami, żebym mógł czuć się pewnie.
No i w górę.
Wystarczy jedna jakaś kolizja i jest po mnie, nie? Drugie miejsce zdecydowanie mnie nie satysfakcjonuje tutaj. Ale mnie teraz zarzuciło, kurde.
No dawaj, Mac.
No właśnie, o tym mówiłem. Jeden błąd, wystarczy. Strasznie agresywnie jadą. No widać, że to jest zupełnie jakby inna półka, nie? Teraz przeciwników. To jest coś zupełnie innego niż do tej pory. Dłuższe wyścigi są, cięższe i rywale, nie? Mocniejsi.
Ja umiem latać. Tylko się nie daj.
Już końcówka, żeby tylko tego nie zepsuć. No oczywiście ten zakręt mi musiał nie wyjść. Bo jakby inaczej, ale mam nerwówkę teraz. Ale mam stresa. Ale jest zwycięstwo, pięknie.
Ale ekstra!
Uff.
Co za jazda!
No, dokładnie. Tutaj był już widać do samego końca stresik. Co wpływało mimo wszystko pozytywnie <laughs> na moje tutaj odczucia. Dobra, bierzmy teraz tą kartę. Szósty poziom, skrzynia biegów, przyspieszenie. O proszę, i taka karta mi się podoba. Wszystko na zielono, jak widzicie, więc wyposażymy się w nią oczywiście. Ale tak jak mówię, zaraz sobie jeszcze rozegramy te kolejne zawody i wezmę Forda Raptora. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzę.
Nie spodziewałam się takiej zawziętości po kimś, kto dał się wygonić z Silver Rock. Bardzo tego żałowałam. Miałam nadzieję, że ktoś utrze trochę nosa familii.
Niezbyt lubisz familię.
Te żrące komosy ryżową palanty z każdym oddechem dławią wolność.
No rozumiem, że raczej nie.
Brawo, kolejne wyzwanie. Jedna z moich dziewczyn wysypała się na potężnej hopce niedaleko kasyna Silver, więc teraz wszyscy musimy spróbować.
Naturalnie.
Zwróćcie uwagę, ten mój samochód jest na poziomie 163, a zawody na 220, więc różnica jest naprawdę kolosalna. A te były na którym? Te były na 215, tak więc zobaczcie, jaka jest przepaść między nami. Tak więc do tych zawodów zdecydowanie biorę sobie Forda Raptora. Muszę się oczywiście przenieść do tej lokacji, więc za momencik się słyszymy. Jak już jestem w tej okolicy i mam dosyć sporo gotówki, to wiecie co? Kupimy sobie ten garaż, żeby można było się tutaj teleportować i przy okazji chciałbym...
Mam dla was dwa nowe garaże, dzieciaki. Jeden w Silver Canyon, drugi w pobliżu Mount Providence. Co wy na to? Czas wydać trochę kasy. Mam rację?
Markus, <laughs> zrobiłem to dosłownie przed momentem, zanim zadzwoniłeś. Wejdźmy i od razu pierwsze co zrobię, to zainspiruję się troszeczkę tą babeczką, bo podoba mi się tak ten Ford Raptor jej, że czas na małe zmiany, zdecydowanie. I teraz tak, weźmy sobie modyfikację wyglądu. No teraz miała T? Tak, miała T. Weźmy to. To, ok. I teraz wejdźmy sobie jeszcze w zakładkę, żeby go nieco obniżyć. Zobaczcie, i automatycznie te koła, widzicie, są pod kątem. Ona tutaj nic nie dłubała w tym. Ją można jeszcze dać, widzicie? Pod większym kątem. Ale ona po prostu tylko ustawiła go sobie najniżej jak się da. On i tak ma wysoko zawieszenie, więc <laughs> skorzystajmy z tego. Ale mi się ten fura teraz podoba. Fajnie się prezentuje, naprawdę. Tak więc lecimy. Tak wygląda Raptor teraz, zobaczcie. No fajnie, fajnie. A zawody mamy tutaj, zobaczcie, tuż przed garażem, tak więc <laughs> idealnie. Mam nadzieję, że nie przywali się do mnie, że troszeczkę skopiowałem jej projekt.
Kierowcy, słuchacie opiekunki. Na ulicy mówi się, że w tegorocznej gonitwie banitów szykuje się nam walka Dawida z Goliatem. Grupka początkujących kierowców.
Udowodnij, że nie jesteś tylko pyszałkowatym farciarzem.
Chyba myślisz, że jestem tylko mocny w gębie.
Chyba tak.
Muszę wam powiedzieć, że mimo wszystko, mimo tego, że w ogóle to auto jest bardzo mocne, to i tak nie spełnia wymagań tego wyścigu.
Jedziemy.
Tak więc troszeczkę lipa jest pod tym względem. Wydaje mi się, że szykuje mi się tutaj wymiana praktycznie wszystkich podzespołów w każdym aucie.
Dawać ich więcej.
Bo na poprzednie zawody były naprawdę dobre, ale aktualnie to praktycznie żadne sobie nie poradzą. Jak będą zawody na poziomie 200, 220, no to troszeczkę będzie lipa pod tym względem, bo praktycznie żadne auto nie ma takiego dużego levelu, więc zabawa zacznie się od nowa, że tak powiem.
Na razie mamy pierwsze miejsce. Ten samochód też był tworzony z myślą o właśnie nitro, ale przede wszystkim jeśli chodzi o wysokie loty i długie, to co mogliście zobaczyć to na samym początku, jak wysoko i daleko poleciałem, dzięki czemu wyprzedziłem praktycznie wszystkie auta na drodze, nie? Więc tutaj praktycznie tylko by trzeba było zainwestować w mocniejszy silnik i lepsze przyspieszenie i będziemy w domu.
Pierwsze miejsce jest moje.
Ja bym się tak nie cieszył, jakbym widział za plecami znacznie mocniejsze fury od mojej. Kurde, już mnie biorą, już? O fuck. Ale zepsułem. Ale widać, zdecydowanie widać, że są mocniejsi ode mnie.
No dalej, jedziemy.
Czuję to po prostu, że jestem słabszy.
Meta już się zbliża. No dawaj.
Wrócimy sobie troszeczkę. Ale teraz ole! Piękne to było! Jakie to było piękne! I w ten sposób zapewniłem sobie pierwsze miejsce w tych zawodach. I jakie to było piękne! Jak taki mały tutaj się na mnie rzuca, to kończy na poboczu, słuchajcie. No już bez szans. Tak samo widzieliście, jak ja tam oberwałem nieco, bo uderzyłem w tą skałę, to też
Tak jest! I kto tu szpanuje?
bardzo dużo straciłem czasu, mimo że dosyć szybko gra respawnuje nasz pojazd, nie? Dobra, niech trafi się jakaś fajna karta. Weźmy ponownie tą. 8 level, głowica, prędkość. O proszę, jest to znacznie lepsza karta od naszej. Może nie do końca znacznie, ale lepsza. No i wiecie co? Wydaje mi się, że w tym miejscu i w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek, bo no jest ciężko.
Wciąż uważasz, że jestem tylko pozerem?
Umiesz się ścigać, przyznaję. Ale nie myśl, że paroma skokami mi zaimponujesz.
Co facet musi zrobić, żeby ci zaimponować?
Przede wszystkim nie starać się mi zaimponować. Moje dziewczyny od dawna nie miały dobrej zadymy. Jeśli nie boisz się o lakier, spróbuj się z nimi zmierzyć.
No właśnie, imponowałem tylko, słuchajcie, gabarytami, czyli widzieliście to zepchnięcie, to było coś genialnego. Zaimponowałem też ogromnymi skokami, bo tam ten pasek jest maksymalnie praktycznie uzupełniony, ale cała reszta leży i kuleje, tak więc ja muszę sobie przygotować mechanicznie te fury. No i zobaczymy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku na moim kanale z Need for Speeda Paybacka, na którego już dzisiaj was serdecznie zapraszam.
Kierowcy, słuchacie opiekunki.
Tak więc to by było tyle.
Na ulicy mówi się, że w tegorocznej gonitwie banitów szykuje się nam walka.
Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!